Cześć, jestem Kasia. Na co dzień znajdziecie mnie pod loginem thisiskaitlynx na Instagramie. Tam uwielbiam się dzielić z Wami moimi podróżami oraz stylizacjami. Dziś przedstawię Wam serię kosmetyków do włosów doktor Plex. Od zawsze farbuję włosy w domu. Jest to tańsze i szybsze. A w trakcie czekania, aż farba złapie, mogę robić wszystko, na co mam ochotę. Dodanie systemu Plex od marki doktor Plex z drogerii Rossmann już do farby sprawia, że w trakcie koloryzacji moje włosy regenerują się, dzięki czemu cieszę się odświeżonym kolorem, a dodatkowo zdrowymi i zregenerowanymi włosami. Fazę pierwszą systemu Plex wymieszaj z farbą w proporcji pięć mililitrów preparatu na trzydzieści mililitrów farby. Dodaj oksydant zgodnie z instrukcją i odczekaj wskazany przez producenta czas. Później farbuj włosy tak jak zwykle. Po spłukaniu farby nałóż na całą długość włosów, zaczynając od końcówek, fazę drugą. Minimalny czas trzymania doktor Plex, faza druga, to dziesięć minut, ale jeśli masz bardzo zniszczone włosy, to warto go wydłużyć do dwudziestu minut. System Plex zabezpieczy włosy podczas farbowania i uzupełni niedobory keratyny we włosach oraz odbuduje mostki dwusiarczkowe. Pamiętaj, żeby stosować się do wszystkich zaleceń producenta farby. Po spłukaniu fazy drugiej umyj głowę szamponem doktor Plex i nałóż regenerującą odżywkę z dodatkiem boostera. W porównaniu z moim poprzednim farbowaniem włosy są zdecydowanie mniej zniszczone, delikatniejsze w dotyku i bardziej się błyszczą. A zgodnie z zaleceniami producenta po siedmiu dniach wykonam zabieg regeneracyjny, który wzmocni efekt odbudowy. Podczas kolejnego farbowania na pewno użyję systemu Plex i Wam też polecam.